Cześć, hej, witam was wszystkich serdecznie, moi drodzy <clears throat> widzowie, u mnie na kanale. Jak wiecie, spotykamy się coraz częściej na transmisjach na żywo. Razem ogrywamy różne gierki, śmiejemy się, rozmawiamy na jakieś różne tematy. Eee, coraz przybyło nam coraz to więcej osób, ja się z tego bardzo cieszę, e, jest nas coraz więcej. Eee, I z tego powodu chciałem wam ogłosić, że e, dwudziestego, że mówię dokładnie, e, dwudziestego drugiego grudnia, e, jest to niedziela. E, z racji tego, że już pewnie e, wszyscy będziecie mieli wolne, że już w poniedziałek do szkoły nie idziecie, e, to chciałem wam ogłosić, e, że mam w planach e, zrobić sześć <clears throat> bądź dwunastogodzinnego, bardziej dwunastogodzinnego streama, dwunastogodzinnego streama, oczywiście charytatywnego. Także zapraszam was na, e, na dwudziestego drugiego grudnia, jest to charytatywny stream, będziemy zbierać pieniążki e, na jakiś e, dom dziecka, na jakieś schronisko dla zwierzaków. E, Uzbieramy dany cel, <clears throat> ja oczywiście te pieniążki wypłacę e, i oczywiście nagram film, jak te pieniążki wręczamy e, danej instytucji, tak? E, Dlatego was zapraszam, dwudziestego drugiego grudnia, godzina osiemnasta. Zapraszam, jest to niedziela, zapraszam na streamy. Także udostępnijcie ten filmik, żeby po prostu jak do, żeby dotarł do jak największego grona osób, żeby jak najwięcej osób nas zobaczyło, przybyło i pomogło nam uzbierać e, ten cel, tak? Bo będziemy mieli tam dwanaście godzin, żeby po prostu uzbierać e, pieniążki i przekazać, przekazać je e, na, na jakieś e, dane, daną instytucję. E, aha, e, i dwudziestego czwartego to jest Wigilia. Mam dla was też e, fajną gierkę do ogrania. Taka fajna, klimatyczna. Bardzo klimatyczna. E, I z tej gierki też będziemy zbierali pieniążki na cel charytatywny. Także będą dwa streamy e, z charytatywnego celu. Jeden będzie dwudziestego drugiego, drugi będzie dwudziestego czwartego grudnia. Także zapraszam, wbijajcie, lajkujcie, komentujcie e, i udostępniajcie. Trzymajcie się, na razie, cześć.